Ojej. Och. Co jest? Gdzie ja jestem? I czemu jestem w tym... O fuj. Ach. Ach. Ale jestem zmęczony. Co? Czemu jestem w celi? O nie! I czemu tyle tu pajęczyn jest? Puść mnie. Ech. Ale jestem głodny i osłabiony. Co tutaj jest? Zapalniczka. Zgniłe mięso, mleko. I jakaś zupa. To może to zjem. Może to mi jakoś... O fuj, jakie niedobre. Boże. Co to jest? Kto daje... O. Zamknij się to. Cisza nocna. Okej. Jezu. To ten typ, co był tutaj. Ale jakie niedobre. Może to coś polepszy mi sytuację. <coughs> No trochę lepiej smakowało, ale jednak po tym jeszcze gorzej chyba się czuję. Ach. Albo podaj tą miskę sobie. Tutaj. Muszę się napić wody. Oj. Nie chciałem tego ugasić. Ech. Nie no, stamtąd nie będę wybierał wody nawet. To może przynajmniej mleka się napiję. Ach, pyszne. Przynajmniej mleko jest u nich dobre. Ale jak mam się stąd wydostać? Żadnych informacji nie ma. Ech. Panie Klawiszu! Halo!
Czego?
Gdzie my jesteśmy?
Było się tutaj nie pałętać. Jesteś tutaj za szpiegostwo.
Jakie szpiegostwo?
Było nie podglądać. Jesteś w Cytadeli Darkwood.
Cytadela? Milczeć! Okej, okej. Ojej. W dupę kopane. Co się dzieje tutaj? Co to w ogóle jest za szpetne coś? W ogóle może zapalę sobie, bo tu ciemno jest. Same świeczki, nic tu nie ma. Jestem jeden z tych więźniów tutaj. Bez przerwy patrzy. Nie, ja chcę w ogóle na to patrzeć. To. Tam jest jakaś... Może zasłonię to jakoś. O, tutaj powieszę. Wow. Kilof? Dziennik? Kod do zamka drzwi? 2, 3? Kosa zbawienia? Muszę to schować. Nie, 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 tak nie może być. O, dobrze. Jakieś dziwne te obrazy, magiczne jakieś. Ale co to jest? Dzień 29. Siedzę tutaj tak długo. Zaczynam popadać na zdrowiu. W celach jest strasznie zimno. Umieram tutaj psychicznie. Jeżeli będziesz to czytać, zostawiam ci rzeczy. Anastazy Kozibąk? Skądś znam to nazwisko? Ale dlaczego on zostawił jakiś kod do zamka, do ukrytych drzwi? Jakich drzwi poza tym? Kilof mam. Ja to schowam ten. Nie, nie, może wezmę. Dziennik też będę miał, to trzymał. Kosa zbawienia. Może on to ukrył? Nie wiem, czy ryzykować. Oni tutaj są i czekają. Że jakoś tutaj uda się. Okej. Okay. Wow. Klatka. O! Okej. No dobrze. Ubity jeden.
Pytanie, czy ich jest tutaj więcej. O nie, oni tu są! O. Ojej. O. Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem? Co to jest? Spiżarnia. Dostawa jedzenia z dnia 23 lipca. Przecież wczoraj był 22. Dla klawisza. Okej. O, przynajmniej się najem, bo głodny jestem. No, tutaj są nadal. Co tutaj? <gasps> Moja luneta! A to złodzieje jedni. O Jezu. Muszę się czegoś jeszcze najeść. Strasznie... Ach. Pyszne ciastko. A tutaj co jest? Placek dyniowy. I to bardzo dużo ich jest. To też wezmę sobie jedno. O. No, Ach, pyszne. Czy to jest spiżarnia? Muszę iść. Niech sobie pójdzie tam. Kurde, jak ich zaskoczyć? Ich jest strasznie tutaj dużo. A w tym ostatnim może nie. <gasps> O, o.
Ej, słyszałeś to, Stachu?
Ta! Ze spiżarni chyba. O, w dupę. Dobrze. Nie, trzeba ich wytępić. O fuck, o nie. A masz! Uż ty gnoju.
Co się stało?
On mnie nie widzi chyba. Muszę stąd iść. W ogóle, co to jest? Kusze mają. Nie wiem, co jest za tymi drzwiami. O! O! O ja cię! Jak tu ciemno jest! Tam jest jeszcze jeden. Ała! O! O! Ale został zabity przy... O, to tylko draśnięcie było na szczęście. Chyba już jest dzień. Te lampy się paliły przed chwilą. Co to jest? 2.
Jeden. <gasps> To tajemna skrytka. Ostatnia prośba. Jeżeli odnalazłeś tą książkę, jesteś dobrym w odnajdywaniu zagadek. W ukrytym biurze za czerwonym sztandarem jest szpara, a tam kanał, aby wyjść na wolność. Mam też jedną prośbę. Pójdź na cmentarz, jest on za cytadelą. Urwana strona. To może tego Anastazego to jest. To może była jego cela. Ja ich otworzę wszystkim. Wyłaźcie, ludzie! Szybko! O, dzień dobry! Dziękujemy. Nie ma za co. Dlaczego wy tutaj jesteście? Zamknęli nas za jakieś szpiegostwo. Ale... No nie wiem. Dawno my tu jesteśmy. No uciekajcie, panowie, lepiej. Tu są jeszcze jakieś ukryte przejścia podobno. Ale nikt o tym nie wie. Dziękuję za podpowiedź. Zaraz, ale... Przecież... Ostatnia prośba. Kod do ukrytego zamka drzwi. Tu coś jest, ale tu nic nie ma. Może inni więźniowie będą wiedzieć. Tylko czy tam jest ten... Nie ma go. O ja cię. Przecież on był gdzieś tutaj. Nie wiem. Wyłaź na wolność! A ty kim jesteś? Powiedzmy, że uwalniam was. O, dziękujemy. Wyłaź pan. O, dzień dobry. Co ty tu robisz? Eż ty. Nie wolno wchodzić do czyichś cel. Okej.
O, tylko to wezmę. Chyba kolega się nie wydostanie stąd. Pamiętnik. Okej. Dziwne. Wyłaźcie stąd, ludzie, szybko! Ja cię, jakie wy macie dziwne cele. Ile was tu jest? Jest magazyn. Okej. Ale gdzie te drzwiłki to mogą być? Idźcie stąd, uciekajcie stąd, ludzie! Co to w ogóle jest o to? Nic nie działa. Może to tak? Nie rozumiem. Może wiecie wy? Nie. Nie? Nic nie wiecie? Nie. O, co za chłopy. <gasps> O jacie. To jest to. Wow! O ty gnoju! Twoje dni zostały już policzone. Wow. Co to jest? Ale fajne. <gasps> Cytadela!